Hejka, tutaj Cywilux, no i właśnie gram w moją ulubioną grę Pou. No i właśnie biję rekord Polski w minigrze Sky Jump. No i ogólnie już jest dość późno, jak widzicie, za oknem. No i właśnie pewnie mama mi zaraz będzie kazała się położyć spać. Ale yy, to nic, bo, bo dokończę sobie jutro, najwyżej zastopuję grę i dokończę jutro. No więc właśnie gramy.
Synek, jest późno, idź już spać, okej?
Dobrze, mamo. No dobra, no to właśnie już idziemy spać, wyłączę komputer. O, idziemy spać. Dobranoc, widzowie. A, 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 gdzie ja jestem? No gdzie ja jestem? O nie. Co to za miejsce? Kurczę, no. Gdzie ja jestem? Co to za pokój w ogóle? No nie. Przecież mama będzie się mnie martwiła, gdzie ja jestem. Dobra, otworzę sobie może tą skrzynię, może coś się dowiem, może gdzie ja jestem. Okej, otwieramy. trzy, dwa, jeden. Ua! Okej, więc wyciągamy. A i dobra, mamy tu jakąś książkę. Ciekawe, co w niej będzie. Witaj w świecie Pou. Ha, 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 ha. O nie, ja jestem w świecie Pou, o nie, gdzie ja jestem, dobra. Co, co ja tu robię w ogóle? Dobra, idziemy, wychodzimy stąd. O kurczę, żelazne drzwi tu mamy. To my przecież nie wyjdziemy stąd. Parkour. Tu jest parkour. W sumie ja byłem zawsze dobry w parkurze, więc nic nie powinno się stać. Więc dobra, idziemy. I, i, i uwaga, trzy, dwa, jeden i ua! I ostatni schodek. Uwaga, ua! Okej, jesteśmy. Skrzynka. O, mamy przycisk, możemy już wyjść. Nareszcie. Dobra, idziemy. Kolejny poziom. Dobra, tutaj coś mamy. Poniżej daj klucz. Okej, poniżej damy klucz, dobra. Idziemy i... O! O nie, spadłem. Jeszcze raz. Dobra. Idziemy. I o! I o! Okej. Mamy nasz klucz. Jelo, lecimy, następny poziom lecimy, widzowie. A nie, jeszcze nie, zapomniałem, że tutaj muszę jeszcze dać. Może jakiś dodatkowy item będzie. Dobra. O, tutaj właściwy klucz. Pewnie tamten by nie, nie, nie współpracował z drzwiami, ale okej. Idziemy. O, teraz mamy trudne. O, widzę, tam jest zombie. No to dobra. Pewnie musimy się przygotować, widzowie, jakoś. Mam nadzieję, przez drzwi mnie nie dorwie. Dobra, idziemy.
Jo! O nie, spadłem, dobra. To jest już trochę trudniejszy poziom, ale o kurczę. No spadam ciągle, no nic. No nic, muszę trochę wo- wolniej iść. No nie no. To jest trudne, no. Dobra, jak to przejdę, to będę Sigmą. Dobra. To jest trochę trudne. Dobra, uspokójmy się trochę. Uspokójmy się. Dobrze, już jesteśmy spokojni, to lecimy dalej. Okej. Jest, jest postęp. Okej. Okej. Widzowie, udało się nam. Jelo! Wygraliśmy to, widzowie, zobaczcie. O, mamy diamentowy miecz to, na tego zombiaka. Właśnie mamy tu do drzwi klucz. O i drabinki. Lecimy, widzowie. Oba, widzowie. Lecimy z tym, jelo. Lecimy. Jest tam ten zombie. Dobra. Zobaczcie, wygramy to. Oba. Uwaga. Szykujemy się, widzowie, do walki. Zobaczcie, ja, ja patrzcie, jak to wygrywamy. Jelo! Lecimy z tym! O, prawie przegraliśmy, ale udało się nam. Ustawiamy y, checkpointa sobie. O dobra, co my tu mamy? Parkour. A łatwizna. O, o kurczę. Co my tu mamy? O nie, przepaść. Przejdziemy to, widzowie. Uda nam się. Dobra. I ło. Dobra, widzowie. Udało się nam przejść ten parkour. Bardzo udało nam się po prostu y, u, u, uciec stąd, widzowie. Udało się nam. Jelo. Więc jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba oraz komentarz i udostępnijcie, udostępnijcie ten film. Naura. Naura, widzowie. Jelo. Jelo.